Witajcie! Teraz będziecie oglądać zajęcia, które dla Was przygotowałam. Do tych zajęć przyda nam się pisanka. Jeśli nie macie gotowej pisanki, tak jak ja, możecie użyć ugotowanego na twardo jajka. Nauczymy się dzisiaj piosenki o małej kurce. Będę Wam śpiewać i jednocześnie rytmicznie będziemy przekładać naszą pisankę z ręki do ręki. Pokażę Wam, jak to zrobić. Powiem Wam bajeczkę, miałam kokoszeczkę, a ta kokoszeczka znosiła jajeczka. Wcale to nie bajka, że z każdego jajka wyszła ta żółciutka kureczka malutka. I uwaga, teraz będzie druga zwrotka. Wyciągamy rączkę przed siebie i będziemy rytmicznie stukać jajeczkiem o dłoń. Potem ta kureczka wkoło ogródeczka razem z kurczątkami znosiła jajeczka. Spróbujemy jeszcze raz. Uwaga! Powiem wam bajeczkę, miałam kokoszeczkę, a ta kokoszeczka znosiła jajeczka. Wcale to nie bajka, że z każdego jajka wyszła ta żółciutka kureczka malutka. Wyciągamy rękę i będziemy stukać o dłoń. Potem ta kureczka wkoło ogródeczka razem z kurczątkami znosiła jajeczka. Teraz zamienimy ręce. Wyciągamy drugą rękę. Potem ta kureczka wkoło ogródeczka razem z kurczątkami znosiła jajeczka. Teraz zaśpiewamy ostatni raz całą piosenkę z pokazywaniem. Uwaga, zaczynamy.
Powiem wam bajeczkę, miałam kokoszeczkę, a ta kokoszeczka znosiła jajeczka. Wcale to nie bajka, że z każdego jajka wyszła ta żółciutka kureczka malutka. Potem ta kureczka wkoło ogródeczka razem z kurczątkami znosiła jajeczka. Zmieniamy rękę. Potem ta kureczka wkoło ogródeczka razem z kurczątkami znosiła jajeczka. Dziękuję Wam bardzo, że byliście razem ze mną. Do zobaczenia.